Witam Państwa w poniedziałek 25 dnia marca. Dziś notowania euro-dolara systematycznie zwyżkują. Od samego początku notowań widzimy ruch wzrostowy i tym samym w końcu rynek zdaje się, że na stałe wybił się górą z kanału spadkowego i ma szansę wyrysować większy ruch korekcyjny, nawet w kierunku 1,3160 bądź też bardziej optymistycznie i średnioterminowo w okolice 1,3320. Dodatkowo jest to już największy ruch wzrostowy w całym trendzie obserwowanym od początku lutego. Natomiast notowania pary z dolarem australijskim pną się cały czas do góry i tutaj już jakiś czas temu rynek po wyrysowaniu formacji głowy i ramion zaczął ją realizować z celem w okolicach 1,04880 i również poziom ten cały czas może być zrealizowany, gdyż notowania pozostają w systematycznym trendzie wzrostowym, który został potwierdzony przez test linii trendu. Dodatkowo po drodze jeszcze wyrysowała się tutaj formacja kontynuacji trendu, czyli formacja trójkąta symetrycznego, którego zasięg wynikający z jego wysokości został właśnie zrealizowany. Notowania dolara względem złotego para USD-PLN zmierza nam na południe, wybijając się dołem z kanału wzrostowego, w którym też pozostawała od dość długiego czasu. Opór mamy na poziomie 3,25. Warto zwrócić uwagę na to, że notowania nie były w stanie dojść do górnego ograniczenia w kanale wzrostowym, czyli ten spadek aktualnie może przyspieszyć i może przynajmniej dojść do poziomu 3,15 zł za dolara, gdzie mamy najbliższe miejsce wsparcia. Amerykańska giełda systematycznie zwyżkuje też, pozostając w trendzie wzrostowym. Dopóki ta linia poprowadzona po dołkach nie zostanie pokonana, to mamy cały czas trend wzrostowy i dodatkowo tutaj wciąż mamy ten zasięg z odwróconej formacji głowy i ramion, czyli lewe ramię, głowa, prawe ramię na poziomie 1567 punktów. Mamy nowe szczyty dziś na kontrakcie na S&P, także cały czas ten trend jest trendem wzrostowym i mamy szansę osiągnąć wspomniany poziom wynikający z odwróconej formacji głowy z ramionami. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.